Cześć, Bajkowy z tej strony. Chciałbym Wam zaprezentować takiego oto Suzuki DL 1000. Jest to modelowo, rocznikowo 2019 rok. Motocykl jest calutki w oryginale, nic tu nie było kombinowane, wymieniane. Z pełniutką dokumentacją, co było robione. Jest też dosyć fajnie wyposażony. Szybka, tutaj lampa, owiewki, wszystko fajne, ładne, nic nie jest podbijane. Samochłodnica. Hamulce, napęd, to wszystko w jak najlepszym porządku. Opony, mamy Dunlopy. Naprawdę w bardzo ładnym stanie. DOT, widzicie, 22 rok. Przód i tył. Są dodatkowe gmole. Są Hepco Becker. Jest kufer centralny Kappy. Tak samo mamy Hepco Beckera torbę na zbiornik. Są handbary. Jest dodatkowy tylny błotnik Puiga. Jest stopka centralna z jakimś poszerzeniem stopki bocznej. Motocykl z aktualnym przebiegiem 19 501 km. Oczywiście wszystko sprawne, działające. Mamy tutaj, widzicie, osłonę pod silnik. Tylnia opona, tak jak i przednia, powiedziałem, do 22, naprawdę w stanie perfekcyjnym. To praktycznie nowe. Jak słychać i widać, mamy fajny przelotowy wydech Sharka. Bardzo fajnie na tym pracuje, choć nie jest jakiś głośny. Naprawdę bardzo fajny wydeszek. Silniczek naprawdę cichutki, fajnie reaguje. Zresztą widzicie, 19 tysięcy km przebiegu, także żaden przebieg na ten motocykl. Mamy dzisiaj też jakieś dodatkowe osłony SWTH pozakładane. Obroty wszystko trzyma perfekcyjnie. A więc jeżeli ktoś szuka bardzo ładnego DLA 1000 z ostatniego wydania, no to jest ostatnie wydanie DLA 1000, zapraszam. Posiadam obecnie taki oto egzemplarz na sprzedanie.